Siemanko, z tej strony Teinrix i witam was serdecznie na kolejnym odcinku z gry Mining Simulator. W dzisiejszym odcinku powiem wam, które sposoby i jakie w ogóle sposoby są, żeby zdobyć diamenty i w sumie którym sposób jest moim zdaniem najlepszy. Ale zanim zaczniemy, zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze, oczywiście do zostawienia lajka pod filmikiem. No i teraz możemy zaczynać. A więc tak, zacznę od dwóch sposobów takich najłatwiejszych, dlatego uważam, że są powiedzmy numerem 1, jeżeli chodzi o zdobywanie diamentów, bo można je zdobywać już od samego początku, jak tylko wejdziemy do gry. No, powiedzmy od samego początku. Pierwszy to jest odrodzenia, tak? Chwila. Tutaj wyłączymy, tutaj nic nie widać, ok, nie przeszkadza nam to. Pierwsze to są odrodzenia. Oczywiście to tam jest na początku, chyba trzeba mieć 20 milionów uzbierane, żeby się odrodzić. Chyba to jest pierwszy taki pułap, który tutaj jest. No więc trzeba chwilę poświęcić, chwilę pograć i dopiero się odrodzić, ale za każde odrodzenie dostajemy 150 gemów. Więc jest to całkiem spoko na początek i możemy sobie trochę ulepszeń potem za to kupić. I to jest właśnie pierwszy sposób. I na ex aequo na tym miejscu moim zdaniem są też skrzynie, które możemy tutaj odebrać. Pierwsza skrzynia jest na pierwszej mapie całkiem na dole, tutaj. Ja ją odebrałem niedawno, więc tutaj wam nie pokażę, ale kolejna skrzynia z kolei jest na następnej mapie, która znajduje się na Space Travel i to jest mapa Cyber Galaxy, więc jeżeli tutaj dojdziecie, no to już nie jest całkowicie na początku sposób, ale już jak przejdziecie na tą mapę, jak już ją odblokujecie, no to wchodzicie sobie na Glitched Chasm i tutaj też macie kolejną skrzynię i ta już daje 350 diamentów oczywiście. Więc to są dwa takie pierwsze sposoby, które ja uważam za najlepsze na początek. Tutaj potem przechodzimy do następnego i żeby wam pokazać, muszę wrócić na wcześniejszą mapę. I to będzie craft gemów, który tutaj możemy, jeżeli już przejdziecie na tą część tej mapy pierwszej, to tutaj macie factory. I w factory możecie craftować diamenty. Ja aktualnie craftuję chyba najdroższe, chociaż jedne z najdroższych, bo na mapy, potem zbieramy tutaj na przykład mam perły i te perły zbiera się tutaj na ostatniej mapie, ale na Rainbow, Mystic, Toyland, Candyland i Atlantis, nawet na Cyber Galaxy. Tutaj macie inne waluty, które zbieracie na tych mapach i za te waluty właśnie tutaj w Factory możecie też craftować potem gemy. Tak jak ja tutaj craftuję, tutaj jest 2 tryliony, ale naprawdę jak już będziecie na tym etapie, to 2 tryliony nie będzie dla was problemem, żeby zdobyć.
I tutaj ładnie się to craftuje. To są 4-godzinne crafty, ale naprawdę się opłacają, więc to jest drugi sposób i on jest super, bo na początku są mniejsze kwoty, to w bilionach jest i w bilionach tą kasę, którą na tej mapie zdobywacie, jest naprawdę nie ma, bez problemu do zdobycia, tym bardziej teraz jak jest event i możecie zdobyć sobie te pety na początek, to jest naprawdę bez problemu możecie zdobyć sobie tutaj w bilionach kasę, którą możecie tutaj użyć na zrobienie tych gemów. Potem kolejny ze sposobów, który tutaj jest w grze, to są questy, ale nie byle jakie questy, bo gem geni. I tutaj nie wiem, teraz nie pamiętam, kiedy to się odblokowuje, ale tutaj to są questy i tutaj możecie robić questy. Niektóre są bardzo łatwe, jak tutaj zbieranie dirtów czy po prostu bloków. Tutaj jest trudniejszy, bo musicie legendarne pety odblokować. Znaczy odblokować. Muszą wam po prostu w jaj wyskoczyć legendarne pety, więc nie chodzi tyle o odblokowanie, co po prostu, żeby wam wypadały. No i tutaj znowu zbieranie, więc głównie jest zbieranie. No, jeżeli ktoś lubi dużo zbierać na początkowych mapach, to jak najbardziej się przyda, chociaż pewnie też są na dalszych mapach potem questy. Także to jest kolejny sposób. No nie jest on najlepszy, ale jest, więc można go użyć. Kolejnym sposobem, chyba już czwartym, to są, jak już jesteśmy na mapce z questami, to są questy eventowe. Jeżeli są eventy i robicie sobie te daily questy, weekly questy, to tutaj spokojnie możecie sobie odblokowywać te nagrody i tutaj też dostajecie gemy. Jak widzicie, ja tutaj mam 300 aktualnie do odebrania i potem będzie jeszcze więcej, 450, 650 i to będą wszystkie, nie? I jeszcze tutaj jest 1100 gemów, więc naprawdę się opłaca robić te eventowe questy. Te są naprawdę spoko. No i tak naprawdę też można by je było podpiąć pod pierwszy, pod te jedne z lepszych sposobów, no bo questy tak naprawdę te, które tutaj są, już będziecie od pierwszej minuty w zasadzie robili, jak wejdziecie do gry, bo będziecie na przykład starali się zdobyć pety, będziecie tam kopali, także no nie wiem, czy też nie załapać tego do jednego z najlepszych sposobów na zdobywanie diamentów. Kolejnym sposobem i tutaj, żeby wam pokazać, jaki to jest kolejny sposób, to muszę wyjść. I teraz, Teraz sobie tutaj przeskoczę, nie mogę odebrać, tylko chciałem sprawdzić przy okazji, jak już tutaj byłem. Kolejnym sposobem na zbieranie diamentów są achievementy. <laughs> Jak wykonujecie achievementy, to tutaj, tak jak widzicie, ja już odebrałem, macie za rozwalanie bloków, za zbieranie w zasadzie bloków. Tutaj było 850, tutaj 1750, 3,5 tysiąca, 6250, 15 tysięcy, więc naprawdę tutaj też można, o i tutaj mam o 2250 i proszę bardzo, i mam. Także tutaj naprawdę można dużo tych diamentów zdobyć. Tu kolejne 850, 1200, 3500. Okej, tutaj za odrodzenie, także 350 razy się odrodzicie, też kupę diamentów zdobędziecie. Za samą grę tutaj jest pełno diamentów. No więc no, achievementy dałem na takim dalekim miejscu, bo w tej kwalifikacji, można by powiedzieć, mojej osobistej, aż piąte miejsce, no bo tutaj niektóre naprawdę dużo musimy grać, dużo musimy otworzyć jaj i tym podobne, żeby dostać te diamenty, dlatego dopiero piąte miejsce. No jednak trochę trzeba się postarać, żeby je zdobyć. Teraz no, ostatni sposób to jest po prostu kupienie diamentów za Robuxy i to chyba się kupuje tutaj, tak, dokładnie. Kupowanie za Robuxy. Jeżeli macie Robuxy i chcecie sobie kupić za Robuxy diamenty, jak najbardziej można. Ja osobiście jestem za, jeżeli chodzi o mnie, to mój osobisty, ulubiony sposób na zdobywanie diamentów to jest tutaj ten craft. I naprawdę, jak już przejdziecie na drugą mapkę i tam ogarniecie sobie jakieś pety, to warto tutaj craftować, bo to idzie naprawdę szybko. Za 4 godziny mam 12 tysięcy diamentów, więc no, mi się to bardzo podoba. Dzisiaj za dużo nie zbierałem, tak naprawdę raz zebrałem, bo nie było mnie w domu cały dzień, ale to jest najlepsza opcja, żeby co 4 godziny sobie wskoczyć do gry, włączyć na nowo, znaczy uprzednio nazbierając sobie pełno tam tego, czego będziemy używali, w moim przypadku pereł, ale naprawdę warto to nazbierać i co 4 godziny sobie wskoczyć do gry i ogarnąć, bo oczywiście potem wykorzystujemy te diamenty oczywiście na ulepszenia i tutaj fajne jest to, że tutaj możemy ulepszeń nakupić za właśnie diamenty, jak widzicie tutaj, a tutaj nie, tutaj nie, ale tutaj są kolejne achievementy, kolejne ulepszenia, które możemy kupić, więc naprawdę się opłaca. Tutaj zresztą wam pokażę, jak już tutaj jestem. Tym się będę zajmował, znaczy tak, już tutaj Lucky zrobiłem na maksa, 50% mi daje.
Teraz się zajmuję tym, żeby mieć wszystkie pety możliwe za diamenty, więc teraz zbieram do 102, kupię to, a potem zajmę się wszystkimi ulepszeniami innymi, więc to, żeby więcej petów naraz otwierać, jaj tak naprawdę i co? Jeszcze jeden tutaj był, który przyspieszał otwieranie. Chwila, to nie był ten? Nie. Nie. Który to był? Był jeszcze taki chyba, albo źle gdzieś przeczytałem, że szybciej otwieramy jajka. Może źle przeczytałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a też ma sześć. A on ma duże wszystkie. No i to też pewnie do tego dojdę. No, ale właśnie to chciałem wam w tym odcinku przekazać. Właśnie gdzie zdobyć diamenty, który sposób jest najlepszy i jak najszybciej w zasadzie zdobywać te diamenty. Także to by było na tyle. Zostawcie suba, zostawcie lajka pod filmikiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, hej!